Przygody z nauką od Harper Kids. Jest to seria książek ukazująca się pod logiem Akademia Mądrego Dziecka. Charakteryzuje się ona, jak wiecie doskonale, tym tęczowym brzegiem. Każda książka zawiera dziesięć prostych, niesamowitych doświadczeń. I teraz rzut okiem na całą serię. Zobaczcie, jaka ona jest rozbudowana. Wiele z tych książek pokazywałam Wam zarówno na blogu, jak i tutaj na YouTube. Możecie zajrzeć do ich wnętrz, wpisując w lupce na kanale tytuł książki. A dziś zajrzymy do środka nowości, czyli mydło oraz piasek. Nie mogę pominąć wklejek, które znajdują się na początku książek. One są urocze, zresztą na końcu tak samo. Tutaj mamy ziarenka piasku z przeróżnymi minkami. Od razu Wam może pokażę, jak to wygląda w mydle, bo tutaj też są minki, a znajduje się oczywiście piana z mydła. No coś pięknego te wklejki, które w serii Przygody z nauką znajdziemy. Książki są w bardzo humorystyczny sposób stworzone. Na poszczególnych ilustracjach mamy takie wstawki z różnymi dziećmi, które te doświadczenia będą również z nami robić. Na początku każdej książki poznajemy tytułową rzecz, w tym wypadku piasek. Mamy tutaj charakterystykę piasku, jaki jest Twój piasek. Wskaż miejsce, w którym nie ma piasku. Jakie trzy rzeczy wykonuje się z piasku. Tutaj mamy wymienione różne rzeczy. I z tych rzeczy trzy są zrobione z piasku. Oczywiście jest odpowiedź do góry nogami napisana. No i jest mini quiz, prawda czy fałsz. Pytania wcale nie są takie łatwe. Zobaczcie, piasek wykorzystuje się do przecierania dżinsu i czyszczenia metalu. Nie jest to takie oczywiste pytanie i myślę, że nie każde dziecko będzie znało odpowiedź. Dalej odkrywamy tajemnicę plaży i tu jest właśnie to, o czym wspomniałam, czyli te dzieci rysunkowe pomagają nam w tych doświadczeniach, co jest super, niewiarygodne. Piasek może mieć różne kolory. Czerwony zawiera domieszki żelaza, a czarny powstał ze skał magmowych. Będziemy uczyć podskakiwania ziarenka piasku. Odkryjemy, jak mętna woda robi się klarowna. Jak powstaje krater. Odmierzymy czas piaskiem, zbudujemy zamek z piasku, napełnimy pełną szklankę, zastąpimy sitko wiaderkiem, podniesiemy wiaderko łopatką. I tutaj też te rysunkowe dzieci, które pomagają nam w każdym doświadczeniu. Przefiltruj wodę za pomocą piasku. Na końcu, jak już wspomniałam, też jest ta fantastyczna, urocza wklejka. Książka zawiera bardzo łatwe do wykonania doświadczenia. Myślę, że wiele z tych rzeczy każdy ma w domu. Większość z tych rzeczy na pewno macie w domu. Nie potrzeba tutaj żadnych specjalnych zakupów, aby przeprowadzić te doświadczenia, a zabawa i nauka przy tym jest niesamowicie przyjemna. Mydło. Tutaj też oczywiście mamy na początku poznanie mydła, jaki kształt ma mydło na ilustracji obok, wskaż, czego nie możemy robić przy użyciu mydła, jaki jest podstawowy składnik mydła i również prawda czy fałsz. Będziemy zachęcać mydło do skakania. Sprawdzimy, jak je rozpuścić. Przygotujemy mydlaną galaretkę. Zrobimy przezroczystą błonę. Nauczymy się puszczać wielkie bańki. Odkryjemy sekret piany. Zrobimy kuleczki z oleju. Zmusimy ziarenka pieprzu do ucieczki. Zatopimy spinacz biurowy i nauczymy mydło pływać. Przepięknie wydane książki z serii Przygody z nauką Akademii Mądrego Dziecka. To książki, do których poznania bardzo Was zachęcam. Gwarantują nam one dużo dobrej zabawy i nauki zarazem. Zapraszam Was również na blog, tam też jest to nieco o książkach napisane, są zdjęcia, więc koniecznie tam zajrzyjcie, w opisie do filmu jest link.